Czy chcesz cieszyć się doskonałą rozrywką bez dodatkowych opłat? Mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum w Zgierzu oferuje cztery miesiące telewizji całkowicie za darmo. Nie płacisz ani złotówki przez pierwsze cztery miesiące. Serdecznie zapraszamy do podpisywania umów. Wystarczy podpisać umowę na dwadzieścia cztery miesiące, a telewizja trafi prosto do Twojego domu. Szczegóły oferty dostępne w biurze obsługi klienta przy ulicy Lechonia dwa w Zgierzu. Zapraszamy!
Dzień dobry, Rafał Woźniak. Mamy piątek, dwudziestego czwartego października. Czas na najważniejsze informacje w programie lokalnym Telewizji Centrum. Zapraszam. Z dnia na dzień zostałam osobą bezrobotną, mówi Aneta Kopacz, była dyrektor zgierskiej instytucji Kultury. Po latach pracy odchodzi z żalem, ale i z dumą z tego, co udało się osiągnąć. Aneta Kopacz przez ponad dwadzieścia lat była związana z Młodzieżowym Domem Kultury. Najpierw jako nauczycielka języka angielskiego, później przez dekadę jako dyrektor. W rozmowie z nami przyznała, że odchodzi z poczuciem dobrze wykonanej pracy.
Myślę, że odchodzę, y, y, że tak powiem, z głową do góry, ponieważ y, wybudowałam piękny budynek. Placówka już nie musi się martwić o swoje, o swój byt i warunki lokalowe. Jest piękny nowy budynek, pięknie zagospodarowane sale, przystosowane do działalności obecnie kulturalnej. Myślę, że odbiorcami naszych zajęć, zarówno w Młodzieżowym Domu Kultury, jak i w centrum, była tak duża grupa dzieci, młodzieży, teraz również osób dorosłych, że ja mogę być z tego dumna.
Była dyrektor podkreślała, że w nowym obiekcie odbywały się liczne konkursy, wystawy i wydarzenia artystyczne dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Mimo to nie została wybrana na stanowisko po połączeniu instytucji.
Życzę nowej pani dyrektor wszelkich sukcesów. Zostawiłam jej piękny budynek, działalność jest rozkręcona, teraz tylko trzeba to kontynuować prężnie i, i do przodu. E, czy ja się mogłam lepiej przygotować? Ja myślę, że moja cała działalność jako dyrektora z dziesięcioletnim stażem Sam fakt wybudowania tego budynku, co było niemożliwe na, na, na przestrzeni dekad, potwierdza y, chyba jakość mojej pracy.
Do jej wystąpienia odniósł się były starosta zgierski, a obecnie przewodniczący Rady Powiatu Bogdan Jarota.
Było powiedziane, pani doskonale wiedziała, tak samo i wszyscy pracownicy, że Młodzieżowy Dom Kultury przestanie istnieć. W pierwszej wersji było, jak pozyskamy środki. Potem był problem, bo były obawy, że może nie wybudujecie, może się coś tam stanie i tak dalej. Budynek został wykończony, oddany do użytku, funkcjonował jeszcze parę miesięcy i w tej chwili jest likwidacja Młodzieżowego Domu Kultury.
Do wystąpienia Anety Kopacz odniosła się także starosta zgierski Iwona Dąbek. Zareagowała na jej słowa o manipulacji, dezinformacji i braku obiektywizmu przy konkursie na dyrektora. Podkreśliła, że cała procedura, zarówno likwidacja M D K u, jak i wybór nowego dyrektora, została przeprowadzona zgodnie z prawem.
Chcę Państwa poinformować, że biorę pełną odpowiedzialność za wszystkie działania związane z likwidacją, z działaniami dotyczą, dotyczącymi połączenia tych dwóch instytucji w jedną jednostkę pod jednym zarządem dyrektora wybranego w drodze konkursu.
Po likwidacji Młodzieżowego Domu Kultury i po przegranym konkursie Aneta Kopacz zapowiada odpoczynek i rejestrację w Urzędzie Pracy.
Troszkę z niedowierzaniem przyjęłam tą decyzję o tym, że nie zostałam dyrektorem tej placówki. Ehm, więc nie rozważałam tego, muszę odpocząć, ponieważ ten rok dwudziesty piąty był dla mnie rokiem makabrycznym właśnie ze względu na tą likwidację Młodzieżowego Domu Kultury i tą odpowiedzialnością, którą wzięłam na siebie, przekonując ludzi, żeby nie strajkowali, nie protestowali przeciwko te, tej likwidacji.
Starosta poinformowała, że nowym dyrektorem placówki została Klaudia Szembek, wybrana jednogłośnie przez komisję konkursową. Dodała też, że pracownicy przyjęli nową szefową z entuzjazmem. Na Gałczyńskiego wkrótce spore zmiany. Podpisano umowę i lada moment ruszają prace. W Starostwie Powiatowym w Zgierzu podpisano umowę na modernizację prawie kilometrowego odcinka drogi powiatowej. Wartość inwestycji to ponad milion dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Prace obejmą między innymi odnowienie nawierzchni, regulację studzienek i naprawę pętli indukcyjnej sygnalizacji świetlnej.
Mam taką e, ogromną nadzieję, że e, prace zaczną się już tak naprawdę od dziesiątego listopada. Może uda się e, trochę wcześniej. Jesteśmy na etapie organizacji ruchu, tak żeby mieszkańcom ułatwić tą podróż ulicy Gałczyńskiego. Więc no, mam nadzieję, że po dziesiątym już Firma wejdzie do pracy, a jeżeli nie, to stanie się to w następnych dniach.
Jak podkreśla wicestarosta, inwestycja to efekt współpracy między powiatem zgierskim a miastem Zgierz. Miasto dołożyło się do remontu, przekazując trzysta tysięcy złotych z własnego budżetu.
Bardzo i ogromnie wdzięczny, bo to jest droga powiatowa, ale to jest taka nasza wspólna sprawa, główna arteria miasta Zgierza. Dofinansowała w kwocie trzystu tysięcy złotych tą inwestycję i bardzo się cieszę, że ta współpraca między miastem Zgierzem, powiatem, radnymi miejskimi, radnymi powiatowymi tak dobrze w-, współpracuje, tak dobrze się udaje wykonywać różne inwestycje, bo to jest takim soli, soli, solą tej ziemi. To jest to, o co chodzi w samorządzie, to żeby dwa samorządy się wspierały.
Kierowcy z pewnością odczują różnicę. Nowa nawierzchnia ma poprawić bezpieczeństwo i komfort jazdy na jednym z najważniejszych odcinków w mieście. Uczniowie Zgierskiego Liceum debatowali niedawno z władzami samorządowymi Zgierza i społecznikami o sprawach ważnych dla miasta i dla nich samych.
W Samorządowym Liceum Ogólnokształcącym imienia Romualda Traugutta w Zgierzu odbyła się inspirująca debata z udziałem władz miasta, Wydziału Oświaty oraz zgierskimi społecznikami. Spotkanie przygotowane przez uczniów klasy drugiej D stanowiło ważne wydarzenie w życiu szkoły i doskonały przykład współpracy między młodzieżą a samorządem lokalnym. Uczniowie samodzielnie opracowali pytania, zadbali o organizację wydarzenia i z zaangażowaniem uczestniczyli w rozmowie, pokazując, że potrafią myśleć krytycznie i odpowiedzialnie podejmować tematy dotyczące społeczności lokalnej. Debata odbyła się w ramach nowego przedmiotu edukacji obywatelskiej, który od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku został wprowadzony do programu nauczania. Tego typu inicjatywy są niezwykle potrzebne, ponieważ pozwalają młodym ludziom nie tylko zdobywać wiedzę teoretyczną o funkcjonowaniu państwa i samorządu, ale także rozwijać praktyczne umiejętności komunikacyjne, argumentacyjne i organizacyjne. Uczestnictwo w debacie uczy kultury dyskusji, szacunku wobec odmiennych poglądów oraz umiejętności współpracy w grupie. Daje też uczniom szansę, by zrozumieli, jak ważny jest ich głos w społeczeństwie i że już teraz mogą realnie wpływać na otoczenie, w którym żyją. Takie spotkania pomagają kształtować postawy obywatelskie oparte na dialogu, odpowiedzialności i zaangażowaniu. Uczniowie uczą się, że bycie aktywnym obywatelem nie kończy się na zdobywaniu wiedzy, to także gotowość do działania i troska o dobro wspólne. Debata w Zgierskim Liceum pokazała, że szkoła może być miejscem, w którym młodzi ludzie uczą się nie tylko dla siebie, ale także dla innych, budując fundamenty świadomego i otwartego społeczeństwa obywatelskiego.
Jesień to czas, gdy szybciej zapada zmrok, a źle ustawione światła mogą być śmiertelnie niebezpieczne. Policja w Zgierzu zachęca kierowców do udziału w akcji Twoje światła – nasze bezpieczeństwo.
Szybciej zapadający zmrok, deszcz, mgła i brudne szyby. Jesień to czas, gdy każdy kierowca powinien sprawdzić, jak świecą jego światła, bo to od nich często zależy bezpieczeństwo, nie tylko nasze, ale i innych uczestników ruchu.
Jest to szalenie istotna sprawa, zwłaszcza jesienią, kiedy szybko zapada zmrok. Światła to widoczność, widoczność to bezpieczeństwo, a więc przy prawidłowo uregulowanych światłach, wyregulowanych światłach możemy przede wszystkim zobaczyć pieszego, na przykład z dalszej odległości, ale też nie oślepimy kierującego, który jedzie z naprzeciwka. Jeżeli światła świecą zbyt wysoko, tak właśnie może się zdarzyć.
Policjanci przypominają, że źle ustawione światła to nie tylko dyskomfort dla innych, ale też realne zagrożenie.
Elementy odblaskowe, o których mówiliśmy już też wcześniej, również są szalenie istotne, ale te światła, które doświetlają nam drogę, którą pokonujemy, zapewniają nam i innym uczestnikom ruchu bezpieczeństwo.
Akcja rusza dwudziestego trzeciego października i potrwa kilka tygodni. W wybranych stacjach kontroli pojazdów kierowcy bezpłatnie sprawdzą nie tylko ustawienie świateł, ale także ich barwę i rodzaj używanych żarówek.
dwudziestego trzeciego października, czyli Twoje światła, nasze bezpieczeństwo. Współpracujemy z, ze stacjami diagnostycznymi, które zgłaszają się do tego projektu i tam można bezpłatnie skorzystać z ich usług i wyregulować sobie światła.
Zanim więc wyruszysz w drogę, warto poświęcić kilka minut na sprawdzenie świateł. To drobiazg, który może uratować życie twoje lub kogoś, kto idzie poboczem. Rusza remont ulicy Drewnowskiej w Zgierzu, na który mieszkańcy czekali od lat. Nowa jezdnia z kostki granitowej, chodniki po obu stronach i poprawa bezpieczeństwa pieszych. To tylko część zmian. Na ten moment mieszkańcy ulicy Drewnowskiej w Zgierzu czekali od lat. Dziś wreszcie widać efekty. Na ulicy pojawiły się ekipy budowlane, które rozpoczęły długo zapowiadany remont.
Zmieniona taka kostka, inna kostka, taka nowocześniejsza, bo to będą wszystko zrywać.
Potrzebny remont tutaj?
Potrzebny, bardzo. Bo ten chodnik to był tu straszny, tam dalej to nie można iść po prostu.
Fatalne, no proszę pana, a jezdnia nie fatalna? Więc to będzie wszystko zmienione.
W ramach inwestycji Drewnowska zyska obustronny chodnik, a także nową jezdnię z kostki granitowej. To rozwiązanie trwałe, odporne na duże obciążenia, a przy tym estetyczne i pasujące do historycznej zabudowy tej części miasta. Prace toczą się także na ulicy Ciosnowskiej, gdzie przybudowany jest odcinek od Orzeszkowej do Poprzecznej. Jezdnia zyska nową nawierzchnię asfaltową, a po obu stronach pojawią się nowe chodniki i zieleńce, które zabezpieczą przestrzeń dla drzew. W kolejnych etapach drogowcy pojawią się również na odcinku od Poprzecznej do Musierowicza oraz na samej Poprzecznej. Chwilowe utrudnienia, hałas i objazdy to cena, jaką trzeba zapłacić za bezpieczne i nowocześniejsze drogi, które mają służyć mieszkańcom przez długie lata. Jak można ciekawie spędzić czas w Zgierzu w ostatnich dniach października i Halloween? Zerknijcie na nasze propozycje.
Oto nasze propozycje wydarzeń zorganizowanych w Zgierzu w ostatni tydzień października. Zaczynamy w piątek, dwudziestego czwartego o godzinie osiemnastej trzydzieści w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej w Zgierzu odbędzie się kolejny wieczór z cyklu Filharmonia Zgierska. W programie występy studentów Akademii Muzycznej w Łodzi oraz nauczycieli Zgierskiej Szkoły. Wstęp wolny. dwudziestego piątego października od godziny ósmej rusza sportowe wyzwanie na terenie Mosir Zgierz Malinka. Zgierska Wyrypa, czyli zawody Nordic Walking z charakterem. Do wyboru dystanse pięć, piętnaście, dwadzieścia pięć lub pięćdziesiąt kilometrów. Pętle leśnymi duktami, piach, błoto i wymagający teren. Idealny dla tych, którzy chcą poczuć ducha przygody. Również dwudziestego piątego października w Starym Młynie odbędą się miejskie obchody Dnia Seniora, które w tym roku uświetni swoim głosem Wojciech Bardowski. Wstęp wolny, wejściówki można odbierać od siedemnastego października w Centrum Seniora przy ulicy Narutowicza dwadzieścia dziewięć. Przypominamy, że w ten weekend zmieniamy czas na zimowy. W nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego października przestawiamy zegarki z godziny trzeciej na drugą. Zyskamy dodatkową godzinę snu, a dni staną się krótsze. To już ostatnia edycja akcji Uprzątnij swój strych w tym roku. W ostatnią niedzielę miesiąca w godzinach ósma trzynaście na targowisku miejskim przy ulicy Aleksandrowskiej będzie okazja, by sprzedać lub kupić rzeczy z domowych zakamarków. I wreszcie Halloween dwa tysiące dwudziesty piąty w Zgierzu. Od dwudziestego czwartego do trzydziestego pierwszego października seria wydarzeń. Warsztaty halloweenowe dla dzieci w Zgierskim C K D, wernisaż interdyscyplinarnej wystawy Wampir w Zgierskiej Galerii Sztuki. Otwarcie trzydziestego pierwszego października o godzinie osiemnastej. I również tego samego dnia wieczorem odbędzie się maraton filmowy w kinie w Starym Młynie. Po szczegóły zapraszamy na strony w w w i media społecznościowe.
A na dziś to już wszystko. Telewizja Centrum zawsze blisko Zgierza i jego mieszkańców. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu.